Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Mam świetne informacje. Słuchajcie, kilkanaście godzin temu gruchnęła mega, mega informacja dla niektórych bardzo pozytywna od Canonical. Słuchajcie, kojarzycie takie dystrybucje na pewno jak Ubuntu, Trusty Tahr bodajże 14.04 oraz 16.04, tak? 14.04 zakończyło już no kawałek czasu temu swoje wsparcie. 16.04 straciło je w tym roku, tak? Słuchajcie, Canonical potwierdził oficjalnie, iż obydwie dystrybucje dostają tak zwany ESM, czyli wsparcie bezpieczeństwa, rozszerzone wsparcie bezpieczeństwa dla wszystkich użytkowników. Jedyna rzecz, jaką trzeba zrobić, to zarejestrować się w programie Ubuntu, na stronce Ubuntu, ja pokażę Wam, jak to zrobić. Jest to całkowicie bezpłatne i każda z tych dystrybucji, słuchajcie, dostaje wsparcie bezpieczeństwa do odpowiednio 14.04 ma do kwietnia 2024 roku, czyli jeszcze 3 lata, ponad 3 lata, natomiast 16.04 do 2026 roku. O tak, niektórzy wracają, już rzucają wszystko i wracają do Unity. Tak, tak. Zapraszam na film, pokażę co, jak to się zrobi, jak to się robi, jak to trzeba uruchomić. Zresztą zrobimy to pierwszy raz, gdyż będę pierwszy raz to uaktywował w ogóle tą funkcję. Zobaczymy sobie, jak to działa. No i jak wygląda troszeczkę stare Ubuntu, tak? Zapraszam na mega fajny filmik. Znowu omg ubuntu, kolejne, tak jak mówiłem, świetne informacje. A propos rozszerzenia właśnie tego wszystkiego na Ubunciaku, znaczy na omg ubuntu. Możecie sobie przeczytać ten artykuł, z którego ja korzystałem osobiście. Natomiast jeżeli chodzi o sam fakt, rozszerzona konserwacja bezpieczeństwa, aktualizacja bezpieczeństwa dla Ubuntu LTS przez kolejne 5 lat. Bomba, fantastycznie. Co potrzebujemy zrobić? Musicie zrobić sobie konto na Ubuntu tutaj, oczywiście stronka będzie jak najbardziej dostępna pod filmem, przepraszam, jestem trochę nahejpowany, tak, bo świetna informacja, chciałem ją wam szybko przekazać. Robicie tutaj konto, podajecie prawdziwy mail i tak jak mam tutaj informację, iż jest to możliwe na maksymalnie 3 komputerach, a jeśli jesteś uznanym użytkownikiem, członkiem społeczności Ubuntu, tak, tu jakieś, nie wiem o co chodzi, membershipy i tak dalej, wtedy maksymalnie 50 komputerów, no to wiadomo, że dla jakichś administratorów, adminów i tak dalej.
Natomiast do domu, jeżeli w domu chcecie mieć to 14.04 albo 16, to jak najbardziej maksymalnie 3 komputery mogą być aktywowane, tak? Co otrzymujemy? Otrzymujemy tutaj, tak jak tutaj jest zresztą napisane, rozszerzona konserwacja bezpieczeństwa ESM dla 14.04 i 16.04. Pozostałe rzeczy tutaj nie jestem pewien, ponieważ jak wiadomo, cały ten plan jest do użytku korporacyjnego, tak? Ale jak już wspomniałem i powiem jeszcze raz, ESM został otwarty dla wszystkich, dla użytkowników domowych również jak najbardziej. Cała reszta, nie wiem, ewentualnie będziecie musieli sprawdzić. Tu macie przy okazji informację, jak wygląda pełne wsparcie dla każdego Ubunciaka LTS, które można sobie wykupić, tak, na własność. No, znaczy na własność, no wiecie, o co chodzi. Samo Advantage wygląda w ten sposób. I teraz tak, musimy sobie odpalić taką komendę w naszym pięknym Ubunciaku, sudo ua attach i tutaj będziecie mieli pewnie własny numer identyfikacyjny, tak. Tak to mianowicie wygląda. Ja tą maszynkę wirtualną mam teoretycznie odpaloną. Zaraz sobie do niej tutaj przeskoczymy. No i jesteśmy na naszym thrusty tahr, coś takiego 14.04, to jest prawie zabytek. Ucz się, Microsoft, kurde. Tu mamy się coś tam instaluje, niech się instaluje, dobrze. Okej. Pewnie nam się nie zainstaluje, no bo nie ma supportu, tak? Więc to jest moment, moment, powoli. To macie informację całą, 14.04 LTS-ik, tak? Ja tu już jestem zalogowany do mojego Ubuntu Advantage, tak? I wykonamy sobie coś takiego. Czyli tak, skopiować, wrzucić sobie do terminala, gdzie tu się jest, kurde, to tak to Unity jest fajne, ale ja tego nie rozkminiam za cholerę. Oczywiście Ubuntu maszyna wirtualna powiększamy i wykonujemy, chyba taką komendę trzeba wykonać, ja nie wiem, spróbuję. Robię to pierwszy raz z wami, tak? No, zobaczymy, czy działa. Nie tak, Enter. Co się stanie? Chyba że to nie tak trzeba zrobić. Zaraz zobaczymy. Dobra, mam mniej więcej ogarnięte, doczytałem się, o co chodzi. Słuchajcie, pierwsze co musimy zrobić, zainstalować całą tą platformę Ubuntu Advantage Tools. Robimy to w ten sposób, wydajemy taką komendę. To nam się zainstaluje, tak, dokładnie tak. Tak jak mówiłem, ja to robię pierwszy raz tutaj, więc to jest czysty, czysty, można powiedzieć, dziewiczy system, tak. I będę to robił po raz pierwszy całkowicie i patrzymy sobie tak, UA status, albo sudo powinno być. Dostępne nie ma, nie ma ESM, nie ma, tu coś jest dostępne. Not attached, czyli musimy sobie teraz dołączyć. Robimy to jak? Robimy to tak, jak robiłem przedtem, czyli free token i odpalamy sobie dokładnie tą informację, sobie kopiujemy z X-em, misiu. Kopiujemy sobie to z X-em i patrzymy, co się będzie działo. Ja skliruję ekran, żeby było coś widać.
Okijoki. I co się stanie? Wybuchnie czy co? 04 działające, kurde, z Unity wielu będzie happy. Proszę bardzo. Live patch, jakieś update'y. Tutaj mamy status enabled jest ESM infra. To jest zrobione, konto mamy już przypisane. UA enable service, subscription, czyli numer subskrypcji, dobra. I teraz co? Sudo apt update. Polecam wam sobie doczytać, jeżeli ktoś chce tego używać non stop. To lepiej sobie poczytać, jak tego ładnie się używa, jakich komend trzeba tutaj robić i tak dalej. No i słuchajcie, mamy zrobiony update. Wszystko przeszło z tego, co widzę, bezbłędnie. Dużo, dużo aktualizacji różnych programów, nie tylko bezpieczeństwa zresztą, co widać. Pythony, NTFS-y, kurde, GRUB jest aktualizowany, kernel jest nowy przy okazji. Mamy 4.4.0, tutaj 142 w tej chwili zainstalowane chyba, jak dobrze widzę. Tudzież 214, chyba 214 jest nowszy. No to co robimy? Reboot! Popatrzymy, co się dzieje. Sudo reboot. I ta komenda była wymagana. Full upgrade, żeby coś takiego zrobić, tak? Żeby wykorzystać sobie te nasze piękne, rozszerzone aktualizacje. Oczywiście jak ktoś chce, może przeżyć. Ledwo reset zrobiłem, niesamowicie to chodzi, słuchajcie, pięknie, pięknie. Odpalamy sobie terminal, minus AR. Wiem, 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 AR jest niepotrzebne, a wystarczy, ja mam takie przyzwyczajenia. 4.4.0 214 generic mamy zainstalowane. Pięknie, kurde, teges. No to jeszcze raz, sudo apt update. Ach, niektórym się, kurde, ucieszyła minka na 100% po czymś takim. Trusty Security, jest wszystko w porządku. Zobaczmy sobie full upgrade ewentualnie, czy nam coś da jeszcze więcej. Nie, to jest wszystko. Słuchajcie, w tej chwili cat etc os release będzie. Proszę bardzo. Mamy Ubuntu 14.04 w 2021 roku z pełną aktualizacją bezpieczeństwa 14.04.6. Jak ktoś używa, będzie w niebo wzięty, przepraszam, w 100%, tak? I bardzo się z tego należy, że tak powiem, cieszyć. I co? Wracamy do Unity? Niektórzy spokojnie sobie wracą. Kurde, Unity, w końcu będę mógł tego używać. Nie wiem, jak wygląda kwestia sterowników i tak dalej. Nie sprawdzałem, to jest zwykła maszynka wirtualna, jak widzicie. Jakieś tam Unity przeglądałem dawno, dawno temu. Więc aby ktoś chciał, to ewentualnie być może będzie link pod, znaczy, no, będzie link gdzieś tu, albo tu będzie karta, żeby sobie te Unity pooglądać. Najważniejsze, że to wszystko nam ładnie zaczęło chodzić, można się tym pobawić i po prostu najważniejsze, że to wszystko ładnie będzie teraz pracować bezpiecznie przede wszystkim, tak. To jest ok, aktualizację mamy tutaj ok, uwierzytelnianie jest ok, Dodatkowe stery. No tak jak mówię, to maszynka wirtualna, więc tutaj na cuda nie ma co liczyć. Słuchajcie, może być stara wersja Firefoxa. Pomoc. Firefox 6603. Nie wiem, która to jest wersja, szczerze mówiąc, czy jest nowsza, czy nie. Pewnie jest jakaś nowsza, dużo nowsza, bo to jest Quantum. Jak coś, zainstalujcie sobie po prostu nowszą wersję Firefoxa, ewentualnie cokolwiek tam innego. Ewentualnie z innego jakiegoś repozytorium, trzeba po prostu poszukać, tak? Osoby, które ogarniają 14.04, myślę, że będą happy, mega, mega happy, dlatego, że nie trzeba tutaj po prostu zmieniać sobie na nowsze. Być może im to stoi na jakimś serwerze albo czymkolwiek innym. Poza tym, kurde, on ma dużo, dużo, dużo mniejsze wymagania sprzętowe. Jest wersja 32 bity tego systemu, tak? Chyba. Zaraz zobaczymy. Ubuntu 14.04. 32 bit, więc stare kompy też można ożywić, tak? Bez najmniejszego problemu. Już patrzymy, czy są. Jest! Jest 32 bity, czyli normalnie bajkę macie w 100% bezpieczny system do 2024 roku. A jak mówiłem, 16 do 2024 roku. Kurde, to jest potęga Linuxa i potęga LTS-a. Niektórzy się mogą śmiać, ośmioletni system będzie używał. I będzie używał, bo może, a wy ośmioletniego Windowsa to możecie sobie najwyżej offline postawić, nic więcej, tak? No wiem, przegiąłem, znowu będą minusy, znowu będzie, że kurde, on nic tylko jeździ po tym Windowsie i wychwala swojego serwerowego Linuxa, tak? No. Oj, fajnie, fajnie, kurde. Patrzcie, nawet Amazon jest, wiecie, że tego sklepu nigdy nie ogarniałem? Reklamy z Amazon, oto była wielka wojna, wielka, olbrzymia wojna, że Canonical wprowadził tutaj właśnie reklamy z Amazona, aplikację śledzącą i w ogóle i promocję Amazon to i to i tamto. Możecie do tego wrócić, jak ktoś ma najmniejszą zajawkę, ochotę, tudzież inne po prostu rzeczy. Fajnego słonika sobie kupić albo Pikachu. <laughs> Dobra, dobra dzióbeczki, słuchajcie. Mam nadzieję, że ten film wiele osobom się przydał. Wiele osób na pewno sobie wróci i będzie używało na starszym kompie. Tak jak mówię, 32 bity bez najmniejszego problemu działają. Jest to full bezpieczne, macie pełne wsparcie. Jedyna rzecz, którą musicie zrobić, to jest konto. Założę sobie konto po prostu na stronie Canonical, tak jak pokazywałem. Prawdziwego maila tam ogarnąć, tak? I zrobić po prostu te komendy, które ja tutaj pokazałem. Oczywiście będą informacje pod filmem jak najbardziej.
I możecie sobie tutaj ogarniać stare kompy na thrusty tahr. Powiem to tak. Jeżeli się podobało, fajnie, łapka do góry. Jeżeli chcesz więcej otrzymywać, wiadomo, tam taki guzik jest, subskrybuj. Jak chcesz, to spoko. Dzięki z góry. Oczywiście pod filmem wszystkie linki będą w czytaj więcej się znajdowały. I co? Miłego używania 14.04 i 16.04 w 2021 roku. Bez najmniejszego problemu. Cześć!